Od 3 tygodni testujemy nowy ciągnik siodłowy MANa TGX-a z silnikiem 470 koni. I już na pierwszej trasie zauważyliśmy, że samochód ma mniejsze spalanie. Kierowcy chwalą nowego MANa również za to, iż silnik pracuje dużo ciszej. Przy tak dużej flocie, jak posiadamy 300 pojazdów, 2 litry mniejsze spalanie daje duże oszczędności.
Nowy MAN wyposażony jest w takie systemy jak Comfort Steering, czyli utrzymanie ciągnika na pasie ruchu, a także aktywny tempomat ACC z funkcją Stop and Go, który umożliwia płynną jazdę w korku. Od 1 września pojawiły się w ofercie nowe silniki D26 Euro 6D z nastawami moców 470 i 510 koni. W silniku D26 zastosowano uproszczony system chłodzenia, a także pojedynczą turbinę. Te elementy znacznie upraszczają konstrukcję silnika i obniżają jego masę.
Tak niskiego zużycia paliwa jeszcze nie mieliśmy.